Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni. Powiem tak, to jest bardzo trudny poranek, bo wino się wczoraj lało, po prostu litrami. Powiem tak, że unikam alkoholu. W wieku tam 20 lat to wcale go nie unikałem, ale później już gdzieś mi przestał służyć. Źle się czułem po prostu. No i stwierdziłem, że to nie jest zdrowe. I faktycznie wczoraj reprezentacja Polski spowodowała u mnie wybuch alkoholowy. Co to oznacza? Że byłem tak szczęśliwy, że nie wyobrażałem sobie, że sobie nie wypiję. Poczułem to dzisiaj bardzo mocno. Pół litra wody od razu tuszkiem, drugie pół litra po minucie. Kacyk. Ale cieszymy się, cieszymy się, bo Polska po prostu ostatni mecz ze Szwecją to nie będzie mecz o honor, tylko będzie meczem o wszystko. Dokładnie. To drugi mecz zawsze był meczem o wszystko. A teraz będzie i drugi mecz był meczem o wszystko, i trzeci mecz będzie meczem o wszystko. Niesamowite. Ja wierzę, że my wyjdziemy z tej grupy. Ja bardzo bym chciał, żebyśmy wyszli z tej grupy, bo jak widziałem, jak wszyscy cisną naszym piłkarzom po meczu ze Słowacją, nie lubię takiego zachowania. Oczekiwania oczekiwaniami, można mieć pewno, czujemy jakiś zawód, czujemy niesmak. A co mają czuć piłkarze? Kochani, oni 20 razy gorzej się czują niż kibic. Oni czują, że kogoś zawiedli. Wiecie, jakie to jest straszne uczucie. Czuć, że kogoś się zawiodło. I oni czują, że kogoś zawiedli. Piłkarze wychodzą, mają za sobą 10 milionów, 20 milionów, 30 milionów kibiców. Nie wiem, ile w Polsce tych kibiców piłki nożnej jest. No ale załóżmy, że myślę, że około 15 milionów. No i teraz dają dupy, nie? No to słuchajcie, to jest dla nich fatalne. Nie dlatego, że oni dali dupy sami dla siebie, tylko że dali dupy dla wszystkich Polaków. Dlatego mega wierzyłem w to, że się podniosą. Podnieśli się wczoraj. I mega nadal wierzę w to, że w środę postawią kropkę nad i i wszystkim zamkną buzię. Tym malkontentom, tym pesymistom, tym takim, wiecie, no, wiedziałem, że tak będzie. Do końca. Patrzcie, zaczynamy vloga, a tutaj moi aktorzy już do mnie przyszli. Bardzo chyba chcą być na vlogach. Dlatego przyszli i mówią: Remuś, nie zapomnij o nas. My mamy naprawdę dużo umiejętności aktorskie. Przecież ostatni film, no to wykierowaliśmy cały. Meluś, powiedz nam, jak to jest u ciebie z tymi wszystkimi łowieckimi talentami? Czy ty widziałaś tą myszkę, która była nad głową twoją wczoraj? Czy ty jej nie widziałaś? Wszystko si? Wszystko dobrze? Dobra, damy jeść naszym zwierzakom. Może coś Tutaj, tu chyba ktoś sobie zażartował. Nieważne. Pastuś, proszę. A ja mam, kochani, ochotę na jajeczko. I zrobimy to tak. Zrobię sobie dwa jajuna na twardo. Zrobię sobie potem do tych dwóch jajujek na twardo tostowy chlebek bezglutenowy i zjem sobie taką kanapeczkę. Ukroję sobie chyba, nie ukroję, nawet sobie z tej sałateczki wczorajszej. Ogarnę to. Pięknie będzie, pięknie. Zobaczcie, jak to zaraz będzie ładnie wyglądać na talerzyku. A w oczekiwaniu na śniadanko, bo jajeczka się muszą ugotować, a to trochę mija, powiem wam, co dziś będzie, co będziemy robić. Dziś będziemy robić następującą rzecz. Jedziemy do Nadii na turniej tenisa. Nadia wyjechała już z Asią, gdyż wstali prędzej. O 10 się ten turniej zaczyna, jest właśnie 10. Ale z doświadczenia wiem, kochani, jak ostatnio z Nadią byłem na turnieju tenisowym, to turniej miał godzinną obsuwę, bo jest już od rana, już trwał, był w jakiejś innej kategorii wiekowej, tam się to trochę przesunęło, a więc mam nadzieję, że się zacznie tak 10:30, w momencie, kiedy ja już będę na miejscu i będę tak naprawdę od początku turnieju. No ale Aśka musiała na 10 jechać. Ja w stanie zbytnim nie byłem. Na szczęście Aśka winka wypiła mniej i była w stanie ruszyć się. Dokładnie, a więc tak to wygląda. Zobaczymy, jak Nadii pójdzie granie. Trochę wam pokażę. Ona ma 9 lat, a naprawdę już sobie fajnie odbija. Mega frajda. Wystarczy, wystarczy. Tościki dwa i mamy śniadanko. Kurde, trochę już późno. To już jest 20, 17 po, nie wiem, czy tam widać. 17 po, a więc de facto trzeba się śpieszyć. Ogarniemy szybko tylko tutaj dobrego tościka i będzie tak. Cyk, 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 cyk. I mamy śniadanko i sobie zjemy. Ok, a wy mi w komentarzu napiszcie, czy chcielibyście w tym roku trasę Young Stars on Tour. To jest dla mnie ważne, bo nie wiem, jak do tego na razie podchodzić. A więc rozpiszcie się proszę w komentarzu, czy wydaje wam się, że trasa Young Stars on Tour ma szansę bytu i jeżeli tak, to w jakich miastach może powinniśmy być. Fajnie, bardzo się cieszę za taką podpowiedź. Patrzcie, stylóweczka na dzisiaj. Tak jest, spodnie, czyli nosiki, które wczoraj kupiliśmy, t-shircik jakiś taki starszy, bardzo ładny zegareczek, jeden z wielu Remisia, bo kocham zegarki, może kiedyś wam wszystkie pokażę. A propos różańca, właśnie, bo to jest niesamowita rzecz. Ktoś w komentarzu się zapytał, skąd różaniec, a więc odpowiem na odcinku. Różaniec dostałem od Dominiki Sozańskiej. Jej tata takie piękne różańce robi, a więc jak sobie byście weszli na Instagrama Dominiki Sozańskiej, napisali jej DM, to myślę, że jest w stanie ogarnąć taki, no, No piękną ręczną robotę można powiedzieć, więc taką dziesiąteczkę, to jest dziesiątka, prawda? A więc naprawdę mamy pod ręką dziesiątkę, możemy w każdej chwili zmówić różaniec. A więc piękna idea. No i jak chcecie, tak jak mówię, od Dominiki dostałem. Remuś, mocniej! To jest nie do wiary. Aśka mi wzięła mój samochód, nie? Ja w to nie wierzę. Ja cię kręcę. No nie. Jeszcze żeby kluczyki były, przecież sprawdzimy, czy są. Odpalam. Jest kluczyk, to najważniejsze. Dobra, dobra, bo już się kurczę zdenerwowałem, że nie mam kluczyka. Dobra, ale jeszcze pilot. Pilota nie mam. Ja cię kręcę tej. Dobra, kochani, szukamy pilota w chacie od bramy. Kurczę, no jest lipa i widzicie, jak to z alkoholem. Coś się gubi od razu, nie? Zgubiłem pilota. Idę do babci. Babcia zawsze ratuje sytuację. No co za kicha kaszana. Albo Asia ma dwa, nie? Jak zwykle. No, jadę na turniej, no i oczywiście szlabanik zamknięty, nie? Jasna sprawa, jasna sprawa, jasna sprawa. Jesteśmy. Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. No i oczywiście, patrzcie, kto stoi? Remusia fura stoi, nie? Ale jest mało osób. Znaczy nie dziwię się, bo de facto 30 chyba stopni już ponad, a to jest dopiero 11. Nadia gra pierwszy mecz, wygrywa 3-0. Nie chcę, wiecie, jej trochę zapeszać, nie? Tak od tyłu trochę nagramy może. Wow. 5-0, kochani, dla Nadii. Tu się gra do 11. Na małe punkty. Asia też nie wierzy. Tam ogląda, cała nerwowa. My zawsze jesteśmy nerwowi, jak Nadia gra. Ale ja mam zawsze takie emocje. Wczoraj jak oglądałem, kochani, Polskę, to dobrze, że tego nie nagrałem. Ja byłem zielony, blady, nie? Pokażę wam trochę korty może. Patrzcie, tu jaki jest piękny kort. 1, 2, tam z tyłu 3, 4, 5, 6 kortów jest. 7, przepraszam, 7 kortów. Cudowny ośrodek, Sportoteka, zapraszam. Dobrze, już skumałem bardziej, kochani. To nie jest tak, że przechodzimy dalej, tylko w związku z tym, że jest 7 osób, to zrobili każdy z każdym po prostu. I słusznie, czyli Nadia zagra 6 meczy, każdy z dzieci zagra 6 meczy, nie? I według tego wydaje mi się, nie wiem, czy będzie półfinał, czy finał, czy tak to zrobią, że na przykład będzie 4 najlepszych, czy po prostu taka jedna wielka tabela i najlepszy wygrywa. Nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczymy w praniu. Denerwujesz się, Asia? No powiedz, że się denerwujesz.
Bardzo.
Dobra, Nadia poszła na najbardziej oddalony kort i to jest pełne słońce, a więc zobaczymy. Wszystkie dzieciaki fajnie grają, ale ta dziewczyna, z którą teraz będzie grała, faktycznie dobrze gra w tenisa. O!
No, 2 punkty już Nadia zdobyła, 7-2. To naprawdę jest, uważam, z takim handicapem. <laughs> Okej, zobaczymy co dalej. 7-2. Ja będę komentował, może nie pokazywał, wtedy lepiej idzie. Ajajaj, prawie. Minimalnie. Wina wiatru, wina wiatru. Jak tam, Nadusia, parę słów do mikrofonu? Co? Ale grałaś teraz, chodź na chwilkę, powiedz mi. Starsza była, nie? No, bo kurczę, dwie głowy od ciebie wyższe. <laughs> 2 punkty, pięknie. Że udało ci się zdobyć. No dobra, widać, że jest zadowolona. Nie musiałem mocno pocieszać. A więc spoko, nie było źle. Myślę, musi grać dalej po prostu z czystą głową. Wiecie jak to jest, trzeba już zapomnieć o porażce. A trzeci mecz z jej bliską koleżanką, rówieśniczką, 6-5 wygrywa na razie. Nie chcę tam za bardzo wjeżdżać, bo widziałem, że się trochę stresuje. No i się nie ma co dziwić, jak mój tata wjeżdżał z kamerą taką VHS, jak taką naprawdę na takie duże kasety. Jak grałem w piłkę, to normalnie dostawałem giry jak z waty, nie? Po 8, kochani, po 8. Nadia serwuje, weszło. Nadia prowadzi 9-8. Odwrócę kamerę, uwaga. Nadia wygrała 10-8. Niesamowite. Jestem cały spocony, proszę pani. <laughs>
Nerwy.
O Boże, większe niż wczoraj przy meczu Polski. Kupiłem wodę, kochani. I najważniejszą rzecz, na kaca. Magnesik, zaraz walniemy szota. Pięknie się będę czuł. Pięknie. Kochani, czwarty mecz Nadii. Ja już tu nie mogę, nie wiem jak ona może grać. 48 stopni w słońcu, kochani. Ktoś powiedział przed chwilą 48. Próbuję tu się gdzieś chować. Nadia czwarty mecz. Przegrywa na razie chyba 7-3. Więc będzie miała dwa wygrane, dwa przegrane. Myślę, że jeszcze jeden ma szansę wygrać. Tak szczerze, tutaj wiedziałem, że będzie ciężko. Ale odbija sobie ładnie. Pyk, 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 pyk. Dla kogo 7-0 8? No jak? Nie wiesz? 8-0, ale dla kogo nie mam pojęcia. 8-1, czyli było dla Nadii 8-0, bo teraz Nadia ewidentnie popsuła, więc... Uff, całe szczęście. Przybij piąteczkę. No, ale dobrze ci poszło, nie? Szczęśliwa? To już po turnieju, prawda, panie tutaj sędzio?
Tak, już zakończony turniej. Nadia kończy turniej z trzema wygranymi.
Trzema wygranymi. Tak jest.
Bardzo dobrze.
Mogę nawet pełne statystyki powiedzieć. <laughs>
35, 37 zdobytych punktów, a straconych 11, 19, 23, 33, 43. Czyli minus 6 na, jeśli chodzi o punktację.
A punktacja, okej.
Ale dobry, wyrównany, wyrównany, wyrównany.
Tak jest.
No i miejsce, no tutaj jeszcze musimy zaczekać na zakończenie całego turnieju.
Tak, poczekamy oczywiście, pewno, tak jest. Po turnieju, kochani, zaraz będzie wręczanie nagród. O, chodźcie tu, chodźcie, małolaty. Mam dosyć, Asia, nie grałem.
Słuchaj, czyli są trzy wygrane mecze,
Trzy osoby mają po 3 zwycięstwa.
czy cztery osoby?
Rozumiesz? Nie, 3.
Okej.
Więc tam się wszystko rozstrzygnie w małych punktach. Myślę, że Nadia ma nawet szansę na trzecie miejsce. Zobaczymy. Tak teoretycznie, rozumiesz? Teoretycznie, tylko teoretycznie. Jak tam zawodnicy? Dobrze, nie?
Kaśnie.
Super gracie. Bardzo mi się podobało.
Także gratulujemy. Każdy po bardzo dla każdego należy się brawa i medal. I tak, zaczynamy. Mamy wyłonione wszystkie miejsca, bo graliście każdy z każdym w jednej grupie, więc za siódme miejsce dyplom odbiera Zosia Kuraś. Brawo.
Brawo!
Między miejscami trzecim, czwartym i piątym decydowały małe punkty i ze stosunkiem minus 10 piąte miejsce zajął Szymon Gintrowicz.
Brawo, Szymon!
Ale wygrane 3 mecze. Brawo. I tyle samo wygranych meczy, ale lepszy stosunek punktów, ale tylko o 4 małe punkciki. Nadia Łupicka, czwarte miejsce, brawo.
Medal dla ciebie i jeszcze prezent.
Pięknie.
Brawo.
Super. Jeszcze raz, brawo.
O! Wczoraj emocje, dzisiaj emocje. Dobrze, to by było na tyle. Zapraszam jutro o 20:00. Kolejny vlog na moim kanale. Dzisiejszy był bardzo sportowy. No i tata dumny kończy tego vloga.